Rozdział 8. Finał. Dobry Boże. Pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy, kiedy dotarło do mnie, że będę walczył z Redem. Stworzeniem, które nękało mnie przez niemalże całą grę. Jak miałbym walczyć z czymś, co może mnie zabić jednym ruchem? To wydawało się niemożliwe. Na szczęście Red nie był już w stanie zabijać jednym ciosem. Pomimo tego jednak była to najtrudniejsza walka, do jakiej stanąłem w tej grze i poza nią. Gdybym miał jakiekolwiek pojęcie o tym, co miało tam nastąpić, nigdy bym tego nie zaczął. Bardzo szybko przekonałem się o błędzie, który popełniłem. Red wyciągnął kończynę i zranił Godzillę. I wtedy szpony go przecięły. Poczułem to. Wiem, że prawie wszystkim zdarza się stękać lub piszczeć, kiedy ich postać oberwie, ale to, co ja poczułem, to był prawdziwy, wyraźny ból. Kiedy przeszył mnie ból, spauzowałem grę. Nie ucierpiałem fizycznie, ale miałem wrażenie, że coś właśnie przeszyło moje ramię. Doświadczyłem już wielu nieprzyjemnych rzeczy w tej grze, ale to już przesada. Fakt, byłbym rozczarowany nie widząc zakończenia, ale ryzyko nie było tego warte. Już miałem wstać, zrobić ostatniego screenshota i wyłączyć NES-a, kiedy pojąłem coś jeszcze. Nie mogłem wstać. Byłem sparaliżowany. Jedynymi mięśniami, którymi mogłem ruszać, były palce oraz mięśnie twarzy. Kiedy pojąłem zagrożenie sytuacji, na ekranie pojawiła się kolejna wiadomość. Nie dam ci odejść. Chciałem wrzeszczeć, ale z mojego gardła wydobywał się jedynie zadławiony charkot. Desperacko starałem się poruszyć którymś mięśniem, ale nic z tego. Patrzyłem po pokoju i wtedy spojrzałem na komputer. W jakiś sposób komputer sam zrobił screeny, odkąd zacząłem walkę. Nadal nie wiem jak ani dlaczego. Coś w grze musiało to powodować. Jako że Red słyszał, co mówiłem, zacząłem go błagać, aby mi darował. Od tego momentu pamięć mi się trochę rozmyła, bo byłem pod ekstremalnym stresem. Ale z tego, co pamiętam, mówiłem coś na kształt: przepraszam, że cię zwyzywałem, nie mówiłem poważnie. Nie wiedziałem, że sprawy przyjmą tak poważny obrót. Proszę, po prostu pozwól mi odejść, obiecuję, że nigdy nikomu nie powiem o tej grze. Błagam! A on odpowiedział: żałosny robalu, teraz już za późno. Tylko jeden wyjdzie stąd żywy. Tylko jeden przeżyje. Jaśniej się nie dało. Jeżeli ja nie zabiję Reda, to on zabije mnie. Ale był ze mnie idiota. Bawiłem się czymś, czego nie pojmowałem i teraz miałem za to zapłacić życiem. Przestałem się szamotać i zaakceptowałem sytuację. Był tylko jeden sposób, by wyjść z tego cało. Musiałem zabić Reda.
Wszystko odbyło się tak szybko. Gdyby nie screenshoty, to być może nic z tego bym nie pamiętał. Tak jak na poziomach pościgowych, Red poruszał się z zabójczą szybkością. Ledwo miałem czas zastanawiać się nad taktyką. No więc nie było czasu na namysł. Musiałem polegać na zmysłach i refleksie. Co gorsza, nie było jak przewidzieć ataków Reda, więc stale grałem ofensywnie oraz defensywnie. Czułem każdy cios zadawany Godzilli. Wszystkie bolały. Dawałem z siebie wszystko, by unikać obrażeń, ale każdy, którego uniknąłem, wystawiał mnie na kolejny. A bolało coraz bardziej. Red nagle mnie przeskoczył, a jego oczy zaczęły świecić na czerwono. Cofnąłem się najdalej jak mogłem i kucnąłem, ale tym razem nie było mowy o uniku. Kiedy to mnie trafiło, nie mogłem powstrzymać wrzasków. Wrzasnąłem tak głośno, że ktoś musiał mnie usłyszeć, ale nie. Samo patrzenie na ten obraz mnie boli, przypominając mi to uczucie z krematorium. Spauzowałem grę, żeby nie zemdleć, ale Red ją odpauzował i znów mnie zaatakował, co mnie rozwścieczyło. Natychmiastowo mu oddałem promieniem cieplnym i znowu, i znowu, aż w ogóle nie miałem mocy. Chciałem, żeby Red cierpiał tak jak ja. Na krótką chwilę, nim timer przerwał grę, Red przeszedł w swoją pływającą formę. Nie przypuszczałem, że w takiej sytuacji timer nadal by działał. Choć to dobrze, bo miałem dzięki temu kilka chwil, by pozbierać myśl i ustalić, co robić dalej. Postanowiłem, że z dwiema następnymi formami Reda będę walczył potworami, które wcześniej przed daną formą uciekały. Więc następny był Anguirus. Może to nie był najmądrzejszy pomysł, ale taką wybrałem taktykę. Podskoczyłem i wystrzeliłem promień Redowi prosto w twarz. Ten osunął się z ekranu, tak, że nie mogłem go trafić. Wtem seria dużych min zaczęła spadać z góry. Uznałem, że to nie fair, więc wykrzyknąłem. Jeżeli zamierzasz oszukiwać, to może zabij mnie od razu. Nie mogę łamać zasad. I wtedy mnie napadł, pędząc z górnego lewego rogu ekranu. Cholera! Teraz nawet nie będę wiedział, z której strony nadchodzi. Red nadal atakował z różnych kierunków. Nieustannie byłem w ruchu, żeby móc robić uniki. Minęło kolejne 40 sekund i Anguirus był prawie martwy, lecz razem udało nam się sprowadzić Reda do jego latającej formy, więc następna była Mothra. Wybranie Motry do walki z Redem było beznadziejnym pomysłem. Red natychmiast spadł na Motrę i jej życie spadło w zaledwie 15 sekund. Mothra miała już tylko dwa paski zdrowia. Wtem Red zrobił coś, czego nie przewidziałem. Wyciągnął ręce, pochwycił Motrę i pożarł ją. Kiedy Mothra została pożarta, poczułem paraliżujący ból, jakby mnie miażdżono. Mothra zginęła za moją głupotę i ja musiałem podzielić jej ból. Było to krótkie przejście z bitwy na planszę, lecz miałem wrażenie, że trwało to godzinami. Ból w połączeniu z niemożliwością ruchu doprowadzały mnie do szału. Tak bardzo chciałem, by było już po wszystkim. Nigdy niczego bardziej nie pragnąłem. Nadal miałem jednak nadzieję. Został mi jeszcze jeden potwór, który mógł odzyskać życie, wygrywając walkę z Redem.
Solomon. Jeżeli ktokolwiek miał mnie teraz ocalić, to on. Solomon i Red najwyraźniej mieli już ze sobą do czynienia, bo przed walką pojawił się dialog. Zdrajco, zawsze tobą gardziłem. Teraz zginiesz tak jak pozostali. Wolę zginąć niż ci służyć. Red znowu wziął mnie z zaskoczenia, natychmiastowo podpalając mnie swoim demonicznym ogniem po raz drugi. Pomimo okropnego bólu, wyszło na moje. Jako że Solomon zaczął z pełnym życiem, nadal miał jeszcze jak oddychać, zaś Red zmarnował swoją energię na starcie i nie mógł już używać swojej ostatecznej broni. Przyszedł czas na jego śmierć. Kiedy był już prawie martwy, Red odwrócił się całym ciałem w stronę ekranu i wzleciał w górę, po czym opadł mocno na glebę, chcąc zmiażdżyć Solomona. Kiedy to zawiodło, Red próbował pochłonąć Solomona tak jak Mothrę, lecz tym razem nie dane mu było pożreć mojego potwora. Myślałem, że wygrałem, ale coś było nie tak. Red nie tonął na dno ekranu, a ja nadal nie mogłem się ruszać. Red nadal żył. Nie skończyłem z tobą. Po tym, jak co wydawało mi się triumfem Solomona, Red zrekonstruował swoje ciało w swoją gigantyczną ostateczną formę, przenosząc nas do rozżarzonego piekła. Przypominało mi się nasze pierwsze spotkanie. Z tym, że sceneria, podobnie jak moc Reda, stała się teraz bardzo realistyczna. Muzyka przeszła teraz w głośny, szybki bęben zagłady. Po niesamowitej ilości zdrowia Reda uznałem, że mój los był przesądzony. Solomon był moim najsilniejszym potworem, lecz nawet on nie miał szans. To tak jakby próbować walczyć z górą. W ciągu kilku sekund Solomon został zdominowany i rzucony na ziemię, gdzie Red zmiażdżył go na śmierć swoją nogą. Sadystyczny demon delektował się chwilą, kiedy kręgi i żebra Solomona pękały niczym wysuszone gałązki. Cieszył się naszym cierpieniem. Jesteś słaby, twoje potwory są słabe, wszyscy tu zginiecie. To bez sensu. Jestem martwy. Nie miałem innego wyjścia, jak wysłać na śmierć kolejnego potwora. Wszyscy mieliśmy zginąć. Miałem tylko nadzieję, że mi wybaczą. Po zmniejszeniu życia Reda o ułamek procenta, Anguirus również został zmasakrowany. Red pluł mu w twarz serią rozgrzanych do czerwoności igieł, aż potwór padł. Kolejny moment niewypowiedzianej agonii. Potem nic. Mój przyjaciel przepadł. Nie wygrasz, Zachary. Zapytałem Reda, skąd znał moje imię. On odpowiedział: znam cię już od bardzo dawna. Powiem ci coś w tajemnicy. To ja zabiłem Melisę. Przez lata była torturowana przez coś, czego nikt nie rozumiał. Teraz wiedziałem, co to było. Teraz rozumiałem, czemu straszono mnie śmiercią Melisy, a gra o tym wiedziała. To dlatego, że on o tym wiedział. On był za to odpowiedzialny. I teraz miał zabić mnie.
Wyślij swojego ostatniego potwora. Zakończę tę bezcelową walkę. Zostałem odesłany na planszę, by wysłać Godzillę na ostatnią misję. Na planszy już prawie nic nie było, tylko ikony Reda, Godzilli i piąty potwór. Tyle się działo, że na śmierć o nim zapomniałem. Jeszcze raz spróbowałem go wybrać. Przeklinałem, błagałem, krzyczałem, żeby coś zrobił. Cokolwiek by pomogło. Wszystko na nic. Zostało jedno do zrobienia. Wiedziałem, że Godzilla nie miał większych szans niż pozostali, ale może, może teraz, kiedy pozostałe potwory przypadły, być może ten piąty nareszcie się obudzi. Udało mi się namierzyć ikonę potwora i wcisnąć przycisk A najszybciej jak się dało. Ikona zaczęła się trząść, tak jakby desperacko starała się ruszyć. I wtedy Red uznał, że ma dosyć gry fair i zanim zdążyłem aktywować potwora, Red zadał ostateczny cios, sparaliżował moje serce. Straciłem czucie w dłoniach, lecz nawet wtedy, kiedy traciłem obraz sprzed oczu, desperacko usiłowałem wcisnąć przycisk A. Moc Reda spierała się z jakąś inną mocą, która przytrzymywała go od zabicia mnie. Kiedy odzyskałem wzrok, ujrzałem znajomą postać. Zak, nie mamy dużo czasu. Kim ty jesteś? Już mnie znasz. Jestem Melisa. Co? Jak to możliwe? Red powiedział mi, że cię zabił. To prawda. Nadal mnie nęka nawet po śmierci. Jeżeli go nie powstrzymasz, to samo zrobi z tobą. Ale jak mamy go teraz powstrzymać? Ja nie jestem w stanie go pokonać, ale jest jeszcze ktoś. Wyzwolę go z uścisku Reda. Nie poddawaj się. Kocham cię. Jej słowa coś we mnie wzbudziły. Nie zamierzałem tak umrzeć. Walczyłem teraz o więcej niż o własne życie. Musiałem walczyć, by ocalić Melisę i świat, który zamieszkiwała. Z jej pomocą piąty potwór został wyzwolony. Akajus. Złoty blask. Nadszedł czas, by to zakończyć. Raz na zawsze, razem mogliśmy usunąć tę piekielną kreaturę z tego wymiaru. Oni cię nie ocalą. Akajus był bez wątpienia najpotężniejszym potworem w grze. Musiał być, jeżeli miałbym jakiekolwiek szanse na przeżycie. Jego cios polegał na zmienieniu dłoni w ostrza, które zadawały olbrzymie obrażenia. Jednak Red miał jeszcze dużo życia. Ostatecznie wszystko sprowadzało się do umiejętności. Jeden ostatni cios. Red został zniszczony. Jego ciało rozpadło się i padło na ziemię w akompaniamencie triumfalnej muzyki. Paraliż powoli mi przeszedł. Nareszcie znów mogłem wstać. Udało nam się. Śmierć Melisy została pomszczona, a ja poczułem, jak wypełniało mnie szczęście. Aż przypomniałem sobie o całym bólu i śmierci, które mnie tu doprowadziły. Pozostałe potwory, które zginęły w walce. Chciałem je zacząć opłakiwać, ale gra jeszcze trwała.
Łzy radości spłynęły mi po twarzy. Rozkleiłem się. Nie płakałem tak już od kilku lat. Być może w życiu tak nie płakałem. Wszystko to przez co przeszedłem i co odkryłem. Teraz gra się skończyła. Lecz nim wszyscy odeszli, Melissa miała mi jeszcze coś do powiedzenia. Ocaliłeś nas wszystkich. Jesteśmy ci dozgonnie wdzięczni. Jeszcze będziemy razem. Kiedyś.